Panie trenerze, no przegrywacie dzisiaj w Gnieźnie dość dużą różnicą punktów, no ale z tego co wiem, z tego co tutaj mi mówiono, przyjechaliście do tego na ten mecz w nie najmocniejszym swoim zestawieniu. Jak to wygląda?
Tak, przyjechaliśmy w bardzo osłabionym składzie tak naprawdę. Brakło nam tutaj przede wszystkim Sebastiana Porzela, Marcina Jakubiaka. No wyszło tak, że kadet jechał jako senior tak naprawdę w tym meczu, co miało duży wpływ na zespół, aczkolwiek no to nie wypaczyło wyniku. Przede wszystkim gratuluję zawodnikom gospodarzy, którzy byli naprawdę dzisiaj bardzo mocni.
No właśnie, jak pan generalnie oceni postawę swoich podopiecznych? Mimo wszystko spodziewał się pan dużo więcej?
Tak naprawdę to jest pierwszy tydzień, gdzie mogliśmy w ogóle zacząć trenować. Nie wiem, czy w ogóle takie zawody się powinny odbyć po sześciu dniach trenowania oficjalnego, gdzie można było tak naprawdę. Także no ciężko mi powiedzieć na samym początku po pierwszym meczu. Okej, tutaj dostaliśmy lanie, ale to nadal nic nie znaczy, że nie będziemy walczyć w kolejnych meczach.
Jaki jest wasz cel na ten sezon?
Przede wszystkim play-off, a później walka ewentualnie o medal.
Bardzo dziękuję, życzę powodzenia.
Dziękuję pięknie.
Aseko Orzeł Gniezno bardzo udanie inauguruje rozgrywki C S Superligi dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Wysokie zwycięstwo, okazałe zwycięstwo nad ekipą Lwów Avia Częstochowa. Domyślam się, że trener po takim spotkaniu może być zadowolony.
No tak, no jestem zadowolony, nie ukrywam, bo inauguracja sezonu to zawsze jest mnóstwo niewiadomych. Jak wszyscy wiemy, troszeczkę zmienił się skład osobowy naszego, naszej drużyny, ale jestem zadowolony. Super, że udało nam się przed inauguracją odjechać dwa sparingi. Dzięki temu można było lepiej zgrać zawodników i oswoić z drużyną, e, zwłaszcza Arka Graczyka i Mikołaja Reszelewskiego. A co do dzisiejszych zawodów, to niewątpliwie ułatwiło nam troszeczkę skład drużyny gości. Nie przyjechali w swoim najmocniejszym, no ale to nie był nasz problem. Wykorzystaliśmy to, co mieliśmy, pojechaliśmy najlepiej jak się dało i mamy solidną zaliczkę.
Teraz pojedynek z ekipą z Torunia już pierwszego maja. Wydaje się, że przy okazji tego spotkania poprzeczka będzie zawieszona wyżej.
No, nie wydaje się, bo to jest pewne. Inny, inny obiekt, inny rywal, który w przeciwieństwie do ubiegłego roku, teraz po cichutku, po cichutku, ale wiem od Arka Szymańskiego, że są bardzo dobrze zawodnicy z Torunia przygotowani do sezonu, także na pewno mecz będzie znacznie, znacznie trudniejszy.
Jakoś specjalnie będziecie przygotowywać się pod to spotkanie z Torunianami?
Nie tradycyjnie, wtorek, czwartek jedziemy dwa treningi i w sobotę do Torunia.
Bardzo dziękuję i życzę powodzenia. Aseko Orzeł Gniezno bardzo udanie rozpoczął e, sezon.
Dziękuję.
Pewna wygrana z, wami, z Lwami Avia Częstochowa. No chyba lepszego wyniku nie mogliście sobie wymarzyć.
No, bardzo sympatyczny wynik. Wygraliśmy pierwszy mecz. Oby tak dalej. Kolejne mecze już będzie bardzo ciężko, bo będziemy jechać z bardzo silnymi drużynami na wyjeździe. Później mecz u siebie ze Świętochłowicami, gdzie to są mistrzowie polscy.
Także mamy, ma, musimy dużo trenować, żeby ta forma optymalna jeszcze przyszła.
No właśnie, tutaj na tym domowym torze nie przegraliście jeszcze ani jednego meczu. No domyślam się, że tę twierdzę Gniezno będziecie chcieli utrzymać wręcz w nieskończoność.
No, po to jeździmy, żeby wygrywać te mecze. Jeżeli będziemy trenować i młodzi zawodnicy będą do nas dołączać, no to będzie sympatycznie i będzie bardzo dobry wynik, e, przynajmniej o bardzo dobry wynik będziemy zawsze walczyć.
Troszeczkę zaszło zmian w tej kadrze Aseko Orła Gniezno, ale chyba mimo to możemy powiedzieć, że wicemistrzowie Polski są bardzo mocni.
To znaczy, ja bym był daleki jeszcze od oceniania naszych sił. E, to był pierwszy mecz. Jak wiadomo, nie wszyscy zawodnicy jeszcze są przygotowani na sto procent. Brakowało nam dzisiaj też Radka Sieradzkiego, który jest w bardzo dobrej formie. Pozdrawiam Cię, Radziu. E, Łukasz Kokot jeszcze też musi trochę pojeździć i mam nadzieję, że ci starsi zawodnicy dadzą taki, takiego kopa dla tych młodszych, żeby ich było coraz więcej tutaj na treningach i żeby dołączali do nas.
Dzięki bardzo i powodzenia życzę.
Dziękuję, pozdrawiam.